Siemaneczko kochani, dzisiejszy film, dzisiejszy vlog w pełni poświęcamy na uszczęśliwianiu mojej młodszej siostry, która za kilka dni kończy, uwaga, jedenaście lat. Ja jako starsza siostra nie jestem jeszcze na to totalnie gotowa, no bo wiecie, w głębi duszy to jest jeszcze moja malutka, młodsza siostra, a tak naprawdę ona już staje się nastolatką, więc uznałam, że dzisiejszy dzień musimy sobie w pełni wykorzystać właśnie w taki urodzinowy sposób i docenić to, że ona jeszcze chce ze mną spędzać czas ze swoją starszą siostrą, a nie woli po prostu siedzieć z koleżankami. Także mam nadzieję, że niespodzianki, które przygotowałam na dzień dzisiejszy, się jej spodobają. Że my lecimy po oliwkę, a wy kochani, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to koniecznie zejdźcie na dół i zostawcie subskrypcję na tym kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Może zaczną się pojawiać częściej niż dwa razy w miesiącu. Siemano, Birthday Queen!
Siema.
Jak twoje dzisiejsze nastawienie? Wyspałaś się?
No trochę.
Słuchaj, przygotowałam nam na dzisiaj kilka fajnych, myślę, atrakcji, fajnych w mojej głowie. Ja się w ogóle tak zaczęłam zastanawiać, bo mi się wydaje, że ja ciebie dobrze znam i wiem, na co miałabyś ochotę, co byśmy mogły wspólnie porobić, ale sprawdźmy to. Powiedz mi, co byś chciała dzisiaj porobić ciekawego?
Nie mów, bo ona nie ma nic zaplanowane i tak naprawdę chce, widziała to na TikToku. I ty powiesz, ona mówi, tak, dokładnie to zaplanowałam.
O, to, to powinno być tak. Zgadnij, gdzie jedziemy.
Szczerze nie wiem.
Zgadnij. To jest y, miejsce, do którego chciałaś pojechać.
Papugarnia?
Widzisz? Mówiłam! Słuchajcie, widzowie, bo ja wam też nie mówiłam w sumie, co my będziemy dzisiaj robić i rzeczywiście Oliwia zgadła. Jedziemy teraz do papugarni, jedziemy do papugarni do Gdańska, tam jeszcze nie byliśmy. Jak dzisiaj powiedziałam Bartkowi mniej więcej, jaki jest plan dnia, plan działania, to on powiedział: papugarnia? Czy Oliwia nie jest już y, aby za duża na takie miejsca? A ja powiedziałam, a a, zobaczysz, spodoba się jej to miejsce. I rzeczywiście, widzicie, to była jej pierwsza odpowiedź. I to nie jest ustawione, jak coś.
Jak podkreśla, że nie jest ustawione, to znaczy, że jest ustawione.
Bartek, jesteś cichym komentatorem, którego trzeba usunąć z tego <laughs> filmu chyba. Na całe wejście do papugarni dostałam specjalny outfit od pana. Mam taką czerwoną koszulkę, bo ogólnie jeżeli wchodzimy do papug, no to musimy się rozebrać z całej biżuterii, zegarków, okularów, o ile jest to możliwe, żeby tutaj papugi, że tak powiem, nie kusiło, nie chciało nam zawędzić, nie mogło się one też zaczepić. No i z racji tego, że mam taki sweterek właśnie z guzikami i tak dalej, no to muszę ubrać właśnie taką koszuleczkę. Dostałam. Ciekawe, jak będzie mi siedział outfit. Ej, a ja liczyłam, że zrobię sobie fajne zdjęcia z papugami, a tymczasem ja w takiej czerwonej koszulce.
No to ściągniesz później. Klasa.
G?
Oliwia, widziałaś?
Jeżyk! Jeżyk!
Ja mówię o tym pierwszym!
A.
Teraz udaję, nie?
Kapibary! Nie, już słyszała, słyszała, bo jeszcze w aucie specjalnie zaczęłam temat tego, że fajne kapibary i tak dalej, że nigdy nie widziałam. Ona powiedziała, że tak, zawsze chciała zobaczyć i w ogóle, że byłoby super. I okazało się, że w tym miejscu są kapibary, ale Oliwia, jak widać, jest jednak niewzruszona. Ostatnim razem byliśmy w papugarni, to była to rzeczywiście typowa papugarnia, bo znajdowały się tam tylko i wyłącznie papugi. A tutaj to już bardziej wygląda jak takie małe centrum zoologiczne, bo mamy tutaj mnóstwo różnych gadów, jakieś ryby, agamy, węże, jaszczurki. No tego tutaj tak naprawdę jest bardzo dużo. I jest też bardzo głośno, a nie chcę tutaj za bardzo krzyczeć.
On ci najwięcej może zjeść.
Podoba ci się?
To. Ale się boję tych tukanów, co tu latają. Wima.
Ujema. Ujema. No chodź. Chodź, masz winogrono.
Bliżej im do świnek morskich. One też są z rodziny kariowatych.
No mówiłam, w ogóle wygląda jak taka duża świnka morska. Ojej, jak powoli. I jak? Zadowolona? <laughs> Fajne były, nie? Ogólnie były bardzo spokojne, w sensie były. Jedna w ogóle była obrażona i stała do nas tyłem, ale tak jak pani powiedziała, była po prostu już zmęczona i przebodźcowana, ale druga była dosyć spokojna, można było ją pogłaskać, nakarmić, więc myślę, że spoko. I w ogóle mega ciekawostka, czy wiedzieliście o tym, że kapibary jedzą swoje własne odchody? Oliwia była bardzo zniesmaczona tym y, faktem i uznała, że już nie podobają się tak bardzo kapibary. A ty co? Zafascynowana?
Tak.
Podoba ci się?
Tak.
To co, może pójdziemy sobie teraz zrobić krótką przerwę, bo teraz, słuchajcie, możemy poczuć się jak w Hiszpanii. Mamy tutaj siestę, to znaczy nie my mamy siestę, tylko papugi mają siestę i przez najbliższą godzinę idealnie mają odpoczynek i wejścia do papug są niedostępne, to też jest taki czas typowo dla nich, więc myślę, że my sobie teraz pójdziemy wypić kawkę, zjeść sobie jakieś ciacho yy, i nie wiem, tu są jeszcze w ogóle alpaki, są kozy, więc yy, pójdziemy sobie po prostu pozwiedzać te pozostałe wersje. Jest super. Bawię się super. W ogóle się nie boję. Nie, no tak samo jak byliśmy za pierwszym razem w papugarni, byłam równie przerażona, bo te ptaki po prostu mają takie napady i latają po prostu wszędzie. I są mega, ale to mega głośne. Udało ci się oswoić papugę? Tak! Ej, patrz jak ona sobie wybiera, co chce. Ona nie bierze byle czego. One są pewnie tak przyjedzone, że już mają swoje ulubione rzeczy i nie biorą byle czego.
Po wizycie w papugarni przyjechaliśmy sobie na szamkę, bo wszyscy mega zgłodnieliśmy. No i Oliwia wybrała miejscówkę, czyli oczywiście co?
Sushi!
Sushi, czyli ulubiony posiłek Oliwki. Na przystawkę zamówiliśmy sobie po prostu roleczkę i w ogóle obczajcie to. W żadnej miejscówce z sushi nie było nigdzie metalowych pałeczek. Zarąbiste. A Oliwia ma takie bardzo urocze dla dzieci.
Bo ja nie umiem upływać, dlatego muszę tak. I tylko ściskam palec i biorę jem. A tak to pałeczkami.
Ja myślę, że i tak to byłoby dobre rozwiązanie dla wielu dorosłych, którzy nie potrafią jeść pałeczkami. Dobra, zobaczmy, czy warto, bo w ogóle ceny tutaj bardzo, ale to bardzo niskie. Chyba ja powinnam dostać te pałeczki dla dzieci. Halo, o co chodzi? <laughs> Kasia. Ja tyle razy na, na sushi chodzę, a ja nie potrafię pałeczkami jeść. O stary.
Dobra.
Nie, dobra, nie jedz. Nie będzie ci smakować. Mmm. Ej, serio, ja już myślę, że parę knajpek zwiedziłam sushi i muszę wam powiedzieć, że ono, to miejsce idzie naprawdę w topkę. Halo, przywitka pierw.
To sobie rób pomiędzy.
I ja to powinnam jeść pałeczkami czy widelcem?
Jak wolisz.
Mhm, to są totalnie moje smaki. To jest makaron udon w takim orzechowym sosie właśnie z warzywami i kurczakiem.
Dobra, a twoje?
Hmm.
Mmm, ryż.
Hmm, fiu, mm, fiu, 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 fiu.
<laughs> Mm, suchy ryż, mniam, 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 moje ulubione.
Dobra.
Smakuje. A jak w ogóle Ci się podobała wizyta w papugarni? Podsumowanie, bo w sumie nie mówiłaś.
Było super, było fajnie się bawiłam. Przy, przynajmniej jeszcze zobaczyłam jakieś tam zwierzątka przy wejściu.
Oliwia jedynie się na końcu wkurzyła, <laughs> bo miałam na sobie papugę i Oliwia chciała ją przenieść do siebie. Ta papuga ją uwaliła w rękę, ale chyba już zapomniała.
Nie, nie zapomniałam.
<laughs>
Masz to?
Tu mam taki mały ślad, ale to tak się czasami do dzisiaj boli. Na, na teraz.
Do dzisiaj. Ogólnie mega spoko, chociaż muszę przyznać, że szczerze bardziej podobało mi się w tej papugarni w Redzie, w której byłyśmy na którymś odcinku.
Ale to wydaje mi się dlatego, że to był taki tłok, dużo ludzi było bardzo.
No, też przyjechaliśmy w weekend, wtedy myśmy byli w środku tygodnia. Dzisiaj jest sobota, więc myślę, że to przede wszystkim było tym spowodowane, że ludzi było mnóstwo, przez co było głośno i ciężko było się po prostu dopchać. Ale myślę, że kiedyś jeszcze odwiedzimy w tygodniu i wtedy będziemy mogli dać taki prawowity werdykt, że tak powiem. Ale mój brzusio jest najedzony.
Mój też.
Ej, w ogóle wiecie co? Ja już teraz doszłam do wniosku takiego, że Oliwia jest już typową kobietą. Ona już jest kobietą, to już nie jest dziewczynką, tylko nastolatką. E, A to dlatego, <laughs> że jak jechaliśmy tutaj na jedzenie, Oliwia w aucie była po prostu nie do zniesienia. W sensie już miała takie, wiecie, swoje humorki, nie chciała gadać, była <laughs> obrażona na cały świat. Myśmy się z Bartkiem zastanawiali, o co chodzi. A jak tylko zjadła, to od razu jej się z automatu humor poprawił.
Na, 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 na.
Czyli tak, tak, tak to działa? Jak jesteś głodna, to nie jest, to jesteś zła i nie masz humoru.
Tak.
Czyli typowa kobieta. Witamy kolejnego dnia. Wczoraj niestety nie udało nam się odhaczyć wszystkich aktywności, które mieliśmy zaplanowane. E, troszeczkę nam się przedłużyło, więc dzisiaj robimy kontynuację e, urodzinowego dnia Oliwki. Oliwia jeszcze nie wie, gdzie idzie. Czy ty masz jakieś podejrzenia? Bo ogólnie okolica, która tutaj jest, jest dosyć ciekawa. E, Oliwia się nawet nabrała, że idziemy robić urbexy. Masz jakieś podejrzenia, gdzie my idziemy i co będziemy robić?
Nie.
Totalnie nie?
Ale to są jakieś statki.
Niespodzianka! Płyniemy w rejs dookoła świata! Chyba mi nie uwierzyła.
Ja się.
Dzień dobry.
Cześć Magda.
Witam.
To już chyba jest wystarczająca wskazówka, żeby domyślić się, co będziemy robić.
Tak.
Jesteś zadowolona? Ostatnio mi chyba mówiłaś o tym, że chciałabyś bardzo polepić z gliny i spróbować swoich sił, więc dzisiaj zabrałam cię na warsztaty, w których będziemy lepić z gliny. Nasze warsztaty odbędą się dzisiaj w pracowni ceramicznej Gryka w Gdańsku. E, tutaj mamy naszych mentorów, Kuba i Magda, którzy przeprowadzą z nami pierwszą lekcję, która wydaje mi się dosyć przerażająca. Czy my dzisiaj już rzeczywiście coś ulepimy, czy y, jakie macie na nas plan na dzisiaj?
Cześć. No, mi się wydaje, że już ulepicie dzisiaj.
Tak?
Na pewno, zawsze za pierwszym razem wszystkim się udaje, więc wam też na pewno. Wszystko wam pokażemy, krok po kroku, tak.
Jak coś, jestem naprawdę bardzo opornym uczniem, ale moim przedstawicielem będzie Oliwka, która ma duże zdolności plastyczne, więc myślę, że obroni honor naszej rodziny dzisiaj.
Jak, jak Oliwka ma zdolności, no to na pewno zrobi, ale jestem pewna, że ty też.
Na pewno pomożemy i na pewno wyjdziecie z czymś, co będzie wam się podobało.
Tak, żeby wiecie, nie...
Nawet później sobie wypić herbatkę z waszego kubka albo
Dokładnie.
Jezus, tak, zrobimy matching kubki, Oliwia! Bez kitu ja się nawet nie zastanawiałam, co my będziemy robić, ale kubki to jest w ogóle teraz takie mega viralowe na Instagramie, że wszędzie widzę, jak właśnie są te takie ładne, ceramiczne, jesieniarskie kubki, takie właśnie nie do końca równe.
takie jesieniarskie klimaty, nie?
Mega. I ja się, powiem wam, bardzo cieszę.
Ja wam pokażę najpierw. Można na dwa sposoby zrobić kubeczek. Jedna metoda jest taka trochę prostsza, a druga no, taka troszeczkę.
To my tą prostszą może.
Ja myślę, że spróbujecie spokojnie dwie.
<laughs>
Słuchajcie, ta pierwsza to jest taka, która nie wymaga w ogóle użycia narzędzi, na początku przynajmniej. Ja sobie formuję kuleczkę, więc możecie też formować kuleczkę. Kuleczka, oczywiście, no taka mniej więcej to wyjdzie taka filiżanka, nie? Z takiej wielkości.
Okej.
Który to jest twój kubek?
Nie, nie, nie liczę.
No właśnie, to jest mój pierwszy, więc
<laughs> Nie liczę.
Bardzo ładny.
to pokazuje też to, że to jest...
Prawda? Bardzo ładny.
Wiktorii bardzo
Nie no.
<laughs> A Wiktor jest ładniejszy.
ładny.
Od tego zacznijmy.
Mój po prostu jest inny. To jest w sumie fajne właśnie w lepieniu gliny, że no nie zrobisz dwóch identycznych.
No nie.
Teraz to widzę. <laughs> A jak najlepiej sobie poradzić z takimi dziurkami, które sobie się pojawiły?
Dziurki możesz sobie zatrzeć właśnie cykliną na początek, bo ona mocniej zbiera tą glinę, czyli wiesz, jak masz takie dziurki tutaj, to nie tymi ząbkami, wiadomo, prostym.
No, okej. Aha.
I taką dziurkę mocniej przysmarowujesz, ona się rozsmarowuje i nie ma dziurki.
Aha. Aha, okej, dobra.
Co robisz, Oliwcia?
Robię miseczkę dla mojego kotka.
Ważne, żeby też kształtować.
Być talerzyk na biżuterię z kotkiem jakimś.
O, oczywiście, że chcę. To jest takie słodkie.
To zrobiła właśnie Lenka, moja córka.
O, zdolniacha.
Lenka.
A w ogóle skąd taka, taka zajawka, taki pomysł na robienie z gliny?
Wiesz co, jak bardzo długo pracowałam w korporacji i przeszukałam czegoś, co mogę robić po pracy. Zawsze lubiłam jakieś takie robótki ręczne, tak jak pewnie Oliwia lubi takie manualne rzeczy i, i po prostu sama poszłam na warsztaty i złapałam po prostu bakcyla z gliny.
Ładne.
Pomysł po, powstał taki robienia warsztatu, żeby zająć się może czymś innym niż pracą.
Mhm.
I spróbowałam zrobić pierwsze warsztaty i yy, chwyciło.
Mhm.
I pierwsze, potem kolejne i coraz więcej osób było chętnych na te warsztaty i tak, i tak wyszło, i tak zostało.
I tak wyszło, i tak zostało. Super jest to, że w ogóle mogliście dojść do takiego momentu, że ta pasja może stać się rzeczywistą pracą. Słuchajcie widzowie, ja nadal rzeźbię mój kubek, a Oliwia już kończy swoją kolejną y, rzeźbę, kotka. Jak to się dzieje? Słuchajcie, tak prezentują się nasze prace. No ja jestem szczerze mówiąc z nas mega zadowolona, bardzo fajnie nam to wyszło. Nie spodziewałam się nawet, że wyjdzie to aż tak dobrze, więc bardzo Wam dziękuję tutaj naszym mentorom. Na ten moment nasze kubki muszą wyschnąć. Mówiłaś ile? Około dwóch tygodni?
Około dwóch tygodni będą wysychały, tak.
Około dwóch tygodni i dopiero później będziemy musieli się umówić na drugie spotkanie, w którym pomalujemy nasze kubki, one będą potem wypalane i będą szkli-,
Szkliwione.
I ona.
Czyli wy będziecie szkliwiły.
szkliwione, wiecie? Będziemy my szkliwić, ale to, kochani, już zobaczycie w jednym z kolejnych filmów, e, także my Wam dzisiaj dziękujemy.
My wam też bardzo dziękujemy, było super e, przyjemnie z wami popracować.
Bardzo dziękujemy.
I jestem mega dumna z tego, co zrobiłyście.
Ja powiem Wam...
Oliwki, kot przepiękny.
No, bardzo.
Twój kubek jakbyś robiła od zawsze.
Dokładnie, a nie pierwszy.
Ja nie sądziłam, jak tutaj jechaliśmy, że tak bardzo mi się to spodoba. I jak rozejrzałam się po innych pracach, to mam w głowie już milion pomysłów, które chciałabym zrealizować i myślę, że niedługo z kumpelami się umówię i przyjedziemy sobie tutaj tak po prostu się wychillować na takie warsztaty.
Zapraszamy.
I muszę zrobić wazon, muszę zrobić sobie kolejny kubek, jakąś Podstawkę na biżuterię. Uff, dużo pomysłów. Oliwka myśli, że to już jest koniec urodzinowych niespodzianek, które dla niej przygotowałam, ale słuchajcie, kochani, mam do odhaczenia jeszcze jedną rzecz, a mianowicie nie podarowałam Oliwii żadnego takiego fizycznego prezentu. Ogólnie przez długi czas zastanawiałam się, co ja w ogóle mogę jej kupić, co ja bym mogła jej dać. Nawet wprost pytałam się, co by chciała dostać, ale ona szczerze mówiąc chyba sama nie do końca wiedziała. Odpowiadała mi na zasadzie takie, wiecie, same pierdoły wymyślała, typu nowa szczotka do włosów, może nie wiem, jakiś etui, jakiś slime, wiecie, no takie same pierdoły. W sensie jest jedna rzecz, którą wiem, że ona by bardzo mocno chciała dostać i trąbi on mi o niej naprawdę od długiego czasu, a mianowicie chodzi o nowy telefon, a konkretniej to o iPhone'a. Wiadomo jak to jest, koledzy mają, koleżanki mają, no to ona też chciałaby mieć. Ja pamiętam, że jak byłam w jej wieku, wtedy wychodził bodajże iPhone trójka. Boże, jak to dawno temu było. No i moim marzeniem też było go mieć, więc całkowicie ją rozumiem, no ale jakby nie patrzeć, jest to naprawdę drogi prezent. A ja się staram Oliwii wpajać pewne wartości odnośnie szacunku do pieniądza. Chcę jej pokazać, że w życiu no, nie zawsze dostaje się od razu tego, co się chce. Na pewne rzeczy trzeba poczekać, na pewne rzeczy trzeba zapracować. No i staram się też jej zbytnio nie rozpieszczać, co nie zawsze mi wychodzi, ale staram się. Uznałam, że super by było, gdyby Oliwia sama uzbierała sobie na ten telefon. Wiecie, są takie okazje jak święta, jak urodziny, gdzie tam dostajemy jakieś drobne prezenty, pieniążki, więc mogłaby sobie je po prostu odkładać, aż w końcu uzbiera sobie na taki telefon, jaki sama by chciała. Nie wiem, jak Oliwia się będzie na to zapatrywała, więc dam jej dzisiaj możliwość wyboru. Masz do wyboru dwie opcje. Albo otrzymujesz tą kopertę, w której znajdują się pieniążki, nie wiesz ile, albo na kole fortuny możesz wylosować sklep, w którym kupię ci to, co byś chciała.
No.
Więc teraz pytanie do ciebie, którą decyzję wybierasz? Tak? Jesteś pewna? Okej, widzowie, no to nie ma dreszczyku emocji. <laughs> Oliwia wybrała kopertę z pieniążkami, ale to było w sumie jej marzenie, a ty już
Sie, sie.
szczęśliwa jesteś?
Tak, dziękuję.
No, mam nadzieję, że będziesz teraz miała motywację do tego, będziesz już miała coś w swojej skarbonce, żeby zbierać na swój wymarzony prezent i telefon. I zobaczysz, że za jakiś czas, jak sobie go kupisz, jak tak będziesz zbierać pieniążki, zobaczysz, jaka będzie z tego satysfakcja.
<laughs> Tak.
Cieszysz się? Mua.
Wiki, mam jeszcze jedną taką malutką prośbę urodzinową.
Okej, no, słucham.
Bo w McDonaldzie jest zestaw Bambi, czy byśmy mogli na niego pójść?
Bo to nie testowałaś jeszcze zestawu Bambi, co nie?
No nie, a bardzo chciałabym.
Yy, kochanie, jest mi bardzo <laughs> przykro, ale ja już myślałam o tym, chciałam już wczoraj cię zabrać na zestaw Bambi, jak byliśmy po garncarstwie, ale niestety zestaw Bambi już jest wycofany z McDonalda. Ale bez kitu jest jedna rzecz, którą w sumie ja chciałam przetestować yy, z McDonalda, więc możemy pojechać i przetestujemy sobie razem coś innego, dobra?
Okej.
Tak jak mówiłam, w McDonaldzie nie ma już zestawu Bambi, ale jest nowość, czyli pączki. To w sumie to nie są pączki, to są nie McPopsy? Nie, nie wiem nawet jak to się nazywa.
Tak.
No ale to są takie McDonaldowe pączki. Myśmy tutaj nic więcej nie zamówił, bo jak mama to zobaczy. Ty masz zakaz jedzenia McDonalda. <laughs> Jak ona to zobaczy, to będzie na mnie zła. Więc to się wytnie. Przetestujemy sobie pączusie, które są w trzech wariantach smakowych.
Jakie ona ma śliczne kolory.
Ej, ale to mi bardziej niż pączka przypomina takie mochi, co nie?
Tak.
Mamy je w trzech y, smakach. Mamy wariant owoce leśne, biała czekolada i orzechowy. Dyszka, trzy takie maluszki. Wydaje się być dosyć dużo, ale zobaczymy, może one będą smaczne. Kto, od którego zaczynasz?
Ja może bym zaczęła od różowego, bo najciekawiej wygląda.
Dobra, ja biorę białą czekoladę.
Ej, dobre.
Ej, średnie.
To jest bardzo dobre.
A my tak szczerze mówiąc, średnio podchodzi. To nadzienie o smaku białej czekolady jest całkiem okej, ale sam pączek smakuje, nie obrażając nikogo, trochę jak taki po prostu najtańszy pączek z Biedronki. Szczerze mówiąc, po McDonaldzie spodziewałam się czegoś lepszego. Imo, najlepszy z tych trzech jest właśnie ten o smaku owoców leśnych. Najbardziej przypomina w ogóle smaku pączka, ale szczerze mówiąc, chyba więcej tego nie kupię. To tyle na dziś. Wbijajcie na mojego Instagrama i widzimy się niedługo. Pa, pa!
Pa, pa!